Cześć, nazywam się Megan. Miałam bardzo ciężkie życie. Oto moja historia. Miałam przez jakiś czas miałam dobrą rodzinę. Dopóki
Nie ma mleka. A to nic. Pójdę kupić nowe. Idę po mleko.
Po co ci plecak? Idziesz tylko po mleko.
No chyba cię coś posrało. Mleko jest cieskie, a ja tego nosić nie będę.
No dobra.
Tata już nie wrócił. Był pogrzeb. Potem moje życie nie było takie same. Parę lat później.
Do piwnicy.
Co?
Teraz mieszkasz w piwnicy.
Ale jak to?
No jak to tak to zeschę.
Tak nie można.
Można.
Nie.
Tak.
No to już za daleko. Spierdalam stat. Ok, to chyba wszystko, tak czy siak nic tu nie mam.
Jedziemy na zakupy?
Tak. Uciekam, nie zatrzymacie mnie. Lol, nikogo tu nie ma. Zatrzymam się tu. O kurwa. Co to za miejsce?
Hej, to jest pieko.
Umok? Ale co ja tu robię, przecież nie umralam.
Obo pomyślałem, że chcesz zemsty na rodzinie.
Lol, nie.
Kosinus ci nie wierzę.
No dobra, moje chcę.
Ok.
Ok, to teraz do domku. Hej.
Co ty tu robisz?
Chcę zemsty.
Ale ja jestem twoja matka. Nie możesz.
Mogę.
WSPLS.
Nie. Do zobaczenia. Hej.
Ko Mi PLZ.
To koniec mojej historii. Moja rodzina jest teraz w piekle.
Go.
Mam teraz super hot męża. Diska i za oglądanie.